Siemanko, cześć! Pora na eksperyment. Witajcie na moim kanale. Nazywa się on Jednym Śladem. Ja jestem Paweł. Stworzyłem ten kanał dosłownie przed chwilą, bo wpadłem na pewien pomysł. Jestem zapalonym motocyklistą od 20 lat, śmigam na różnego rodzaju sprzętach. Przez ostatnie 2,5 roku jeżdżę na bardzo rozrastającej się, mega popularnej dzisiaj na świecie klasie średnich adventure'ów. Mam nowy motocykl, który będę Wam pokazywał w niedalekiej przyszłości, bo na jego temat będę chciał zrobić kolejny nowy odcinek. Ale przechodząc do mojego eksperymentu, słuchajcie, wpadłem na pomysł, że chcę zrobić taki projekt, w którym będę chciał zespolić dużo ludzi, fajną zrobić grupę adventure'owców, offroadowców, endurowców, ludzi, którzy będą chcieli podróżować dalej bądź bliżej. Chciałbym zrobić takie coś, co będzie nam pomagało tak jakby złapać jedną fajną grupę i gdzieś sobie z nią pojechać, bo jak dobrze wiemy, życie pokazuje, że czasami nie da się, mimo najszczerszych chęci, zebrać fajnej grupy ludzi i coś z nią zrobić, no bo każdy ma swoje życie, każdy ma jakieś tam problemy. W pewnym momencie, po wielu dniach planowania, w weekend okazuje się, że nie mamy z kim jechać i zostajemy w domu, bo coś się wydarzyło, a samemu w offroad ciężko. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą będę chciał Wam pokazać na tym kanale, to jest dla mnie super, mega ważne, to jest test wszystkich motocykli klasy Adventure w roku 24, w sezonie letnim, jesiennym i wiosennym będę chciał Wam pokazać wszystkie możliwe motocykle klasy Adventure. Czy to będą maluchy, czy to będą średniaki, czy to będą duże sprzęty, duże kobyły. Będę chciał wszystko wytestować, przede wszystkim przez pryzmat tego, że w tym roku, pod koniec, w październiku, kończę leasing swojego motocykla i prawdopodobnie na sezon 2025, jeśli wszystko pójdzie dobrze, będę chciał wybrać nowy motocykl, który będzie motocyklem docelowym moim, gdzie już będę troszeczkę nauczony tego, jak się jeździ w terenie, gdzie już będę nauczony tych wszystkich technik i tak dalej, gdzie będę nauczony organizowania tego wszystkiego, co trzeba zrobić na motocyklu, jak się ubrać, jakie akcesoria kupować, jakie opony stosować. Wszystkiego tego uczę się teraz. Kolejny motocykl będzie motocyklem docelowym, w którym będę mógł wybrać sobie już po prostu taki złoty środek, mieć białego kruka i na nim sobie podróżować już przez morze, nawet więcej niż te 3 czy 4 lata. Więc to będzie dla mnie bardzo ciekawe i dla Was podejrzewam, bo mam trochę inne spojrzenie na świat, mam trochę inne spojrzenie na ten świat motocyklowy i myślę, że parę z Was osób będzie tym zainteresowanych. Mam taką nadzieję, mam nadzieję, że Wam się to spodoba i złapiecie trochę mój pokręcony punkt widzenia, więc to będzie do ogarnięcia. Trzecia bardzo fajna rzecz, którą chcę zrobić, to są relacje z wyjazdów. Relacje z wyjazdów, tam już wiecie, to będzie tak trochę z humorem, będzie troszeczkę ciekawie. Nie będą to takie typowe opisy, pokazy tras z kamerką na czole, gdzie po prostu ktoś jedzie i pokazuje przez pół godziny, jak się jedzie, choć to też jest super i też to bardzo lubię. I też coś w tym stylu będzie u mnie na kanale, ale ja bym chciał pokazać to z tej strony takiej bardziej zadziornej. Mam nadzieję, że również zobaczycie, o co mi chodzi i Wam się to spodoba. No i ostatnia rzecz, która jest dla mnie dość fajna, dość istotna, to zrobimy sobie takie pogadanki. Zrobimy sobie pogadanki o nowinkach, zrobimy sobie pogadanki o klasykach, o starych rzeczach, o nowych rzeczach, o tym, co jest stare, dobre, sprawdzone, o tym, co jest zupełnie nowe, co się przydaje w świecie offroadowym, w świecie w ogóle motocyklowym, nie tylko offroadowym. Może tego typu informacje Wam się spodobają i może chociaż jednej osobie pomoże to w wyborze kiedyś czegoś, może ciuchów, może opon, może nawet samego motocykla. Nie wiem, mam taką nadzieję, mam nadzieję, że dołączycie do eksperymentu i że eksperyment się uda. Bardzo Wam dziękuję za wprowadzenie, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście w tym momencie ze mną na kanale. Do następnego razu, cześć!